Chodźmy tam mimo. Uważajcie. Nie zabijemy ich chyba. Ej, double D, D, D!
Krak trzydzieści white.
Ej, sześćdziesiąt?
Jeden full uciek, jakby co, jeden full uciek.
Ja zabiję jednego, co nie?
Box!
Zabijecie go?
Dead?
Brawo.
Następni przed nami.
Na mnie dwa bigi macie, do fulla się uleczcie. Tamtego, tego. Jesteśmy razem jak coś.
Jestem.
Zboksowałem wszystko.
No.
Nie wiem, gdzie jesteście.
Tak.
A wy jesteście tu.
Michał, zejdź do nas na dół.
A ja, ja mam trzy boksy jak coś, trzy boksy mam.
Ta, chodź, grube. My, my dwa.
A ja jestem wyżej.
Jestem.
Ile wy macie moca?
Sorry.
Ja mam pięć sto pięćdziesiąt pięć.
dwieście siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, pięćset.
No to... No to ja mam pięć zero cztery.
No to trzymaj.
Dobra. Otwieram tutaj kona. Rzucamy.
Nie, teraz nie.
No, stary kurwa, zona, widzisz? Ej, H G buduję, H G, H, H G, H G.
Za daleko, panowie.
Jestem z tobą, Michał.
H G, patrz, pa, bij H G imo. H G jest w piździe.
Zabijcie ich.
No, bicie, bicie, bo ja się leczę.
Skolapsowałem, skolapsowałem.
Mhm. trzydzieści pięć. Gluta rzucę jak ktoś. Ale so, sobie rzucę.
Krak zero, zero. Kurwa, syrena.
Dobra, jest git, ja mam dwieście twardych jak coś.
Ej, tutaj Daszek, tutaj. Patrz,
Dobra, dobra.
Ja przeciągnę.
spamuj go.
Dobra.
Wyżej, wyżej, wyżej.
sześćdziesiąt. sto, sto, sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt tutaj.
trzydzieści.
Drewno, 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 sto siedemdziesiąt.
Drewno, okej.
Kraka.
Idę do budynku.
Okay. sto trzydzieści jak ktoś, Mikołajka.
Zet jeden?
No jest. trzydzieści. Syrenę patrzcie, bo oni będą chcieli pewnie H G brać znowu. trzydzieści.
Ej, muszę się ten. Tutaj maska gdzieś? A, nie, nie, sorry.
Nie, normalnie.
Bardziej zona dało. Nie wiem, czy my nie musimy przebudować.
Ja tam się buduję, tam się buduję.
I dead.
Oglądajcie mnie, oglądajcie mnie.
Dobra.
Ej, tam ktoś poleć, poleć tam ktoś na markę mojego.
Ja jestem z Michasiem. Ty buduj podłącz do nas.
Chodźcie, chodźcie.
Spadłem jak coś, ale chill jest.
Powoli. Nie, no jesteśmy, sorry mój kąt.
Walę biga jak coś.
Ej, ten medalion chce full jakby co.
No wiem właśnie, kurwa.
Chcę full, full, full chcę.
Ej, to na górkę dało chyba.
To wyżej, wyżej.
To, to, to na górkę dało.
Dostałem tego, tepek.
Prawie mnie zrzucił.
Ktoś się wybił, ktoś, jakiś debil mnie wybił.
On przez przypadek, przez przypadek dał.
Patrz, tutaj, tutaj, tutaj spam. D, D, D.
No jest.
sto, krak, jeden H P, to ma jeden H P.
Ja przebuduję do tego.
Ja sto twardy, chcesz jeszcze gruby?
Ja mam dwieście drewna jak coś.
Masz, masz, masz.
Da.
Dałem full dużo.
Git.
Tego spam.
Czy kraka, krak?
trzydzieści.
trzydzieści dwa white.
Do przodu dało.
Wyżej, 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 wyżej.
Dobra, dobra, dobra.
Rotuję dead.
O, że masz fight.
D, D, D.
Nice.
Idę po to chyba, wiesz?
trzydzieści jeden.
Tam ich, to jest trio, to jest trio jak coś. I solówka na niewidce pewnie.
Nie, słówka nie tylko teraz, jakby co nie ma najwięcej. A nie, jest gdzieś. Uwaga.
Na medy grała.
Kolaps, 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 gruby.
Patrzę, patrzę.
Wbijałem się w siebie, spam się tylko.
Chodźcie.
Zejdźmy na dół i to jest trzy na trzy jak coś.
sto, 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 jeden H P.
Krak, krak, zero!
Schodźmy, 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 bo za wysoko jesteśmy. Na pompę ja bym zszedł w ogóle, pospamił i na pompę.
Oj, ja dostałem trochę.
Uwaga, chodź, walnę glutka.
Trochę bardzo.
Masz glutka, rzuciłem ci.
Dawaj glutą.
Ej, na mnie wszedł, na
Jeden, sto!
Widzę.
mnie wszedł!
Do góry ziomek T P K rzucił siedemdziesiąt?
Góra! Ja masa.
Nie mam co też.
Też, ja mam sto matca.
Zszedł na mnie, zabił mnie.
trzydzieści? sto?
Plecy, plecy!
Krak? Zero ma kurwa.
sto?
Wyjebałem się jak coś. Jeden v trzy jesteś.
Top dwa. Top dwa.
Gdzie, gdzie jest?
Ja pierdolę, zrobiłem wszystko.
Kurwa.
Ja się zabiłem tu jednego.
Dobra. No ale to jest dobra gierka dalej. I, i teraz robimy wina.
No.
Kurwa mać. Czekaj.
A to był free win, ale nie wiem, czemu przegraliśmy.
No jakbyśmy nie zeszli, to byśmy dali kurwa, oni mieli loa.
Znaczy, no ty za, za nisko zszedłeś, ty jakbyś nie zszedł.
No, strasznie za nisko zeszłeś. Byłeś kratkę nad nimi.
Ja byłem stary, ja byłem trzy kratki nad nimi.
Ja perfekto byłem, tak samo jak gruby.
Bo nie, mo, nie
Ja norm...
Ja nie wiem, ja nie miałem mac.
mogliśmy być tam wysoko, dlatego że oni by nas spamowali, byłby koniec.
No. Nie, bo jak mówiłeś, że na pompy mamy zejść, to zleciałem na chłopa, dałem mu stówę.
Musieliśmy.
I dostałem drugiego.
Wiem, gdzie...
Oni w ogóle od kurwy leciałem mieli jakoś. Bo ja co chwilę dawałem jakąś pompę sześćdziesiąt, kurwa, albo zamki.
Ja zabiłem jeszcze jednego szybko.
Oj, Sewi dwie gierki za zero, oj.
Oj, oj, oj.
Znaczy, za dziewięć punktów dwie. I to już punkt.
No i nie doleciałem. Jestem na domkach na środku.
Chodź jego Kowaks.
Do, jestem detek ktoś, kurwa, tego ziomka.
Pomocy.
Ja mam lipę jak coś. Idę w waszą stronę.
No i schodź do mnie na splesze szybkie.
Yy, ziomek mnie wykryje jak coś.
No my ci nic nie, da, nie damy rady, wiesz?
siedemdziesiąt white? Dead jeden.
Chodź w jego full, chodź w jego full.
Chodź, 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 no. Góra jest.
Aha. Dawaj tylko, dawaj tylko.
Zero. Dawaj, idź, ja ci coveruję.
Zabiłem?
Brawo.
Brawo, ostatni został jak coś.
Gdzie się biją.
A i triple spam może chcecie w ścianę walnąć? Tak, chodźcie, chodźcie. Triple spam w ścianę tu.
Którą?
trzy, cztery, go.
No.
trzydzieści? Dobra, git.
Żebyśmy od góry nie dostali, już luz.
trzydzieści dałem.
sto osiemdziesiąt wiedziałem.
A ja mam tylko pięćdziesiąt procent maski jakby co. Znaczy tego, katany.
Okej, to
No, nice, dobra, ale
To jest git.
chill, chill, starczy ci
to ci wystarczy, to ci
Git, git zone, git
pięćdziesiąt.
wystarczy.
zone.
Tak.
Wentox jest lubię.
Tu się otworzy w ogóle. Ile macie matce, bo ja mam pięć, dwa, zero.
Split.
A cegły ile macie?
Eee, dwieście sześćdziesiąt.
czterysta.
No to daj ten. Dobra. Mam trzy, pięć, trzy, pięć teraz. Ej, chodźcie, chodźcie wklejamy się, chodźcie, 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 chodźcie.
My mamy teraz.
trzydzieści?
Nie, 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 nie!
Krak, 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 zero, zero, D, D.
S- Trzymam, trzymam.
Chodź gruby, chodź gruby.
Cofnij się, no, no, cofnij się.
Otwieram.
Uważaj.
Weź wody.
Mamy to body, czy nie?
Otwórz, otwórz, otwórz.
Git. Zajebiście.
Dobra, nice.
Yy, mini tu były?
Maska, ja nie wiem, lepiej kataną będzie, le
Maska, biorę maskę, biorę maskę.
Bi
Nie, ja biorę maskę.
lepiej kataną strzelać.
Po prostu
pije bigi, pije bigi
No dobra.
wolę maskę.
jak coś, pije bigi.
Dobra.
Masz, jed masz jednego?
E, uwaga, e, trzeba zrotować na pieszo jak coś. Ja rotuję na pieszo. Ej, biorę katanę jak coś, biorę katanę.
osiemset ponad. No.
Ja nie, ja katana, ja normalnie maskę rotuję.
Ja kataną gram jak coś.
No ja lecę za tobą, dawaj.
Perfekto, maska, chodź. Jestem git.
Dobra. Ja jestem w zonie jak coś, jestem w zonie git. Wbijam się w ziomka.
Dostałem spama, jestem na dole.
Jestem dead, mogę być dead jak coś. W boksie mam, w boksie mam, w boksie. zero, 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 sto, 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 sto.
Nie mogę pomóc, musisz do mnie, musisz do mnie.
Zabijesz go, nice. Nice is dead raczej jak coś, nice is dead.
Noise, noise.
Nice is dead.
dziewięćdziesiąt white, dziewięćdziesiąt white, no przejdź tu.
Nie mogę.
A to jest trio, to jest trio.
No dobra, no zjebał full teraz.
Par, do tamtych spamią, patrzcie ich.
Ja bym zrotował pierwszy, ja bym pierwszy zrotował. Mamy ten, chodźcie, chodźcie, chodźcie za mną, okej?
Powalony!
Chodźcie.
Dead, dead, dead. Dostałem kilo.
Nice, chodźcie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, okej? Trzeba pierwszy zrotować.
No to rotuj, bo ja nie mogę zrotować przez siebie.
Pier... No jak?
Jestem.
Rzucam T P K dalej.
Nie, bo za długo. Ja mam sto osiemdziesiąt ammo M K, ile to brać ammo M K z niego?
Ja mam sto sześćdziesiąt osiem.
Ja mam dwieście.
dwieście?
Ej, buduję H G jak coś, buduję H G.
Tak.
Nie ma sensu.
Czemu?
Ale patrz, ale takie niskie, taki, patrz, patrz, takie jak ja.
A, no takie git, takie git.
Ja tylko dwieście matca wyjebałem na to, dwieście pięćdziesiąt.
Uwaga, bo tam piekuje na górze.
No, Stróż Pejza tylko zobaczmy. Się nie tepają tym, kurwa.
Tepną się, uważaj, za sekundę się tepną, uwierz mi.
No dobra, patrzę.
Kolejnego tepeka rzucili.
sześćdziesiąt.
czterdzieści?
My tam chcemy być, co nie? Ja tam lecę, ja tam lecę. Ja tam lecę jak ktoś już. Się będę budował.
pięćdziesiąt? Gdzie, gdzie, gdzie?
No na to, to na te tepeki.
Mamy chle...
Zbuduj mi podłogę u góry. Zbuduj mi podłogę u góry.
Ja się rozbudowałem tu jak coś.
Krak zero?
Teraz mogą nam wejść na haja jak coś.
Ja dostałem.
Teraz nie szukajcie kill, tylko żeby haja, o. Zrzucili nas, no.
Skolapsowali nas.
Mam. Nie, nie mam.
A oni wzięli to.
Wzięli.
Ta.
O
Dobra, chodź za mną.
We mnie się wpierdziela.
pierdolę. Nie bijemy się, nie bijemy się.
Chodź, chodź, chodź gruby, chodź gruby.
Jestem z wami.
Ta, wyjebane.
Szkoda.
Glutek? Chyba glutek.
Szkoda w chuj. No wal, wal, wal.
Mam, mam zero kamienia.
Ja też, ja też mam zero kamienia.
Ja nie mam.
A ja mam walność, ja walę.
Masz gruby.
Kurwa, szkoda.
Szkoda kurwa, bo free było tylko, że...
Ile masz noise?
Albo nie mam zona.
Mamy, mamy, mamy.
Mamy. Patrz.
Spamią nas jak coś, musimy zajść z tego haja w ogóle. O, co V, o kurwa mać.
Nie, chill, chill, o, trochę perfekto.
Ile masz noise kamienia?
dwieście dwadzieścia.
Daj mi dwa, pięćdziesiąt.
Ja też.
Dwa razy. Nie mam miejsca.
No nie dwa razy, bo będę musiał dać Miksonowi.
Dobra, jak coś ja mam cztery, dwa i pół, dwa i pół mam jak coś.
No ale nie ma miejsca teraz, bo on to wziął. Patrz tych!
cztery, dwa i pół, dwa i pół. Ta, tam patrzcie, ale nam dadzą zaraz jak coś stamtąd.
No.
dwadzieścia pięć?
trzydzieści siedem.
Mam dwadzieścia pięć dałem. Ja bym
My im damy,
Dam ładnie.
patrzył w niego, ja bym patrzył w niego.
patrzcie.
O.
Ja, ta, ja patrzę w niego. No, Jezus.
Kurwa, mogę się w takim momencie.
Kona, kona.
Full nabiłem.
Ma ktoś splasha albo coś? Splasha ktoś ma?
Ja mam.
Ja mam biga.
Biga? O, tu masz dużo już, okej.
Ja mam trzy bigi jeszcze.
Okay. My mamy mało twardych, to nie możemy tarpować.
Oj, komputer mi powoli zaczyna szybciej chodzić, jakby co. <laughs>
Ej, H G weźmiemy im?
Tepek.
Jak tam pójdziemy potem?
No może, ej, gościu, gościu. dwadzieścia?
Ja bym spróbował, bo to H G tam podejść potem.
Tylko żebyśmy się nie wywalili. Nie, nie bierzmy tego haja, wywalone.
No to, no dobra, to nie bierzemy, no ale...
Grajmy lighta. Grajmy lighta, żebyśmy, żebyśmy nie wywalili.
Pa!
Dobra.
Krak, na H P, na H P, sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt.
T P K teraz będziemy rzucać, jak coś T P K rzucajcie, do przodu, do przodu full.
Zabili go.
Na tą górkę i tak.
Ale nie, nie, nie zapaj się.
Ja mam full chill jak coś. Sorry.
Jestem.
Rzucę mam gluta i rzucę gluta.
I gramy lighta full, żebyśmy wzięli wszyscy razem.
No, ale i tak musimy potem haja wziąć jak coś, żeby wygrać.
Ej, no tam jest, no tam jest.
Patrz, w zonie, w zonie, patrz!
Uważaj, plecy patrzcie, w dwóch, w dwie strony patrzcie.
Kula.
W, w maxa po prostu.
Ja to przy... T P K-iem od góry, do góry T P K rzucam jak coś. I T P od razu.
Jestem stąd.
Jest chill. Od dołu wchodzą, wchodzą w dołu.
Komu dzwoni?
Mi.
Przetarpowałem jak coś. Zero twardych dosłownie, dosłownie zero twardych.
Masz full metal, full metal, full...
Trzymaj.
Dobra.
I, i pięć split tego. Nie.
Mam lagi jak coś pojebane jakieś. Już nie, już nie. Ja tarpuję do końca jak coś.
Nie, to już nie ma co tarpować.
Nie, tarpuję, tarpuję.
Buduj plecy, buduj plecy, pany. Masz pięćdziesiąt kamienia.
Buduję.
Dobra.
Buduj plecy.
sto pięćdziesiąt twardych tam.
Sklapsy macha, ja błagam.
No dobra, jak chcesz, to tak, możemy, możemy, no. W te ceglane, w te ceglane tam.
Dawaj.
Ej, rampa, rampa, w rampę. Ja rampę kolapsuję jak coś.
Nie, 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 wiedzą.
On jest tego. Wiedzą, wiedzą.
A zrzuci... Dostał pięćdziesiąt fall damage jak ktoś. D, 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 D! H G, H G, H G jak coś.
Idziemy?
H G, tak. Chodźcie, H G. Kolapsuję H G znowu. D Ej, zero, zero, zero. H G, H G fall damage.
Dostałem dwieście, dostałem dwieście. Ej, Noise, masz chłopa!
Jestem H G, jestem H G, jestem H G, jestem H G.
On ma minus dziewięćdziesiąt.
Jestem.
Jestem u góry jak coś, jestem u góry. Mam dwieście maca, ale jesteśmy u góry jak coś.
Top dziewięć. Ja dostałem dwieście, przepraszam.
Nie chill. Musimy zejść jak coś trochę.
Top dziewięć cały czas.
Mam pięćdziesiąt maca jak coś. Rzucam gluta.
Daj mu biga.
Splasha masz? Splasha masz?
On ma biga.
Ale ja potrzebuję na białe, dobra, rzucam tego. Zrzucili nas, zrzucili, zrzucili. Biorą, biorą to, biorą to, biorą to. D, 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 zabiję go.
Jestem.
Mam lipę jak coś.
Okej.
Nie, mi, mi, Mixon zejdź.
Jestem dead jak coś.
Ja maca.
Ja żyję jak coś, ale ja też nie mam maca.
Chodź z Mixonem. Nie masz nic.
Mam zero budowli jak coś.
Biegajcie, biegajcie.
Ja idę full low.
Ja też, ja też.
Pierdol się samki.
Nawet nie wiem skąd dostaję, jakby co.
Górę go zabili. Top sześć jest.
Zero masy.
Kurwa! To cztery.
Top cztery.
I ziomek trzynaście killi miał ktoś.
Ze dwu na chwilę, ze dwu na chwilę.
Ej, dobra, to jest... Za pięć sekund lecę.
trzydzieści. Eee, no ja nie wiem.
Lecę!
Tam strasznie dokrutem, tu.
Patrz na Pynego, bo tam jest dużo do nabicia też. dwadzieścia, pięćdziesiąt?
Ej, w locie, w locie, w locie.
Gdzie?
A nie otwierajcie się tak, bo mamy za dużo.
trzydzieści siedem? Nie musimy, musimy się tak otwierać.
Goście.
Obok nas!
Wyjebany, wyjebany. A tak, aż tak!
No jak? O, tu.
Okej, okej. On spierdoli, spierdoli.
dwadzieścia.
Ej, nie spierdoli, ej, otwórz!
Nie, jest tu cały czas!
Dobra, wyjebane.
Kurwa.
sto osiemdziesiąt tylko mamy jak coś.
Pa, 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 w zonie.
No piknij tam, bo nie mogę wyjść. Tu. Oni mają zonę jeszcze. Aha, dobra. To my przegapiliśmy trochę tą rotację.
Ej, tu, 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 patrz! Aj, wywalił się.
Przegapiliśmy trochę tą rotację, jakby co.
trzydzieści.
Tutaj są.
Ja tak pikuję, że muszę coś nabić, kurwa.
Mm, mm, lipa jest trochę. Lipa jest trochę full.
Czemu?
Tu, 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 ta. trzydzieści? sześćdziesiąt?
dwadzieścia pięć?
Dobra, zarestartujemy sobie, nie? Tylko dajmy mi coś.
Dobra, ja idę już.
Okej.
Nie, no za nim idź.
Idę. Mogę iść?
Dobra, idziemy, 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 idziemy. T P K do przodu rzucamy coś.
Dałem, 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 dałem.
Trzeba na to podejść, podejdźmy na to.
Ale tam są goście chyba u góry, wiesz?
No to wyjebane w to. Ej, sześćdziesiąt krak! Ej, do zabicia, do zabicia, ten, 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 ten.
Ucieka. Uciekł.
Okej. Ej, mamy tu zona, mamy tu zona.
Ale on niedaleko. Dostałem.
Spamią nas, no. Nie wiem, czemu nas spamią, kurwa.
Ale mamy zonę, mamy zonę.
Musimy nabić, nabij, nabij, nabij coś.
No mamy.
Czy nad nami co robią?
Złapię go, złapię go, chodź. Oni są nad nami, kolapsujemy? Chodź, kolapsujemy, kolapsujemy.
Ja, ja patrzę w, w tak, kurwa. dwadzieścia pięć.
No, kolapsuj.
Ej, goście, goście, mamy, goście, mamy, chodźcie.
No jestem solo, no nice.
Nie, kolapsujmy ich, patrzcie.
Chodź tu.
Nie no, musimy nabić na kimś, kurwa.
Kolaps.
Nie wiem, czy chcemy kolapsować.
Ale zrzucimy ich.
No to... Ale oni to wiedzą raczej. Schodzą, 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 słyszę.
Nie schodzą.
No nie wiem, ale ktoś jest nad nami, jak ktoś lekko. Nabić, kurwa. Wklejka w tych? Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Rzucam splasha i chodźcie full, full. Full, wjeżdżamy.
Nie, nie, nabijemy, spokojnie, my to
Musimy, nie,
Nie, nie, nabijemy,
nabijemy.
chodźcie, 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 kurwa.
nie. Dobra.
Nie wejdziemy do tego boksa, zrzucałem nas.
Jestem.
No.
Kurwa mać.
Mamy po nas, mamy po nas, cofaj, cofaj. A nie, poniżej mamy. Ha.
Ej, m- przecież byśmy nabili.
No jak byśmy nabili, na kim, stary? Przez trzy minuty nabijaliśmy.
No przecież było czterdzieści.
Trzy minuty nabijaliśmy, stary. trzydzieści.
Poniżej dalej. Brawo. Ponad.
Nie wiem, mi się wydaje.
To, nie no, jakbyś dał pompę, to byśmy to zabili, na chillu.
No mi się wydaje, że
Ale nie dało się tego nabić, bo przez trzy minuty nie nabiliśmy, czaisz?
nie w trójkę. Przede wszystkim.
Cały czas nabijaliśmy. Nic nie dało, nie dało się.
No ale mi się wydawało, że przede wszystkim nie w trzy osoby się wpierdzielać. Bo ty, ja się sam wpierdzieliłem w nich, no to ja się sam waliłem.
Nie było w kogo innego. Ja też tam się wpieprzałem jak coś. A ci, ty wpadłeś.
To o to chodziło.
No, a ja nie wpadłem. Ja ci mówię po prostu. Musisz zrotować tylko ten surge, kurwa. To jest dwie osoby surge, jak chcesz. Masz w chuj metalu, jak chcesz.
Co jest? On chory jest?
No co
To jesteś
No.
są zjeby, no.
chory?
Poniżej.
Dostałem killa? Z siedemdziesięciu metrów, kurwa?
Poniżej. Nie, dobra, nie ma.
A ja dostałem killa z sześćdziesięciu metrów, jakby co.
No, no, widzę.
A muszę nabijać, czy nie muszę nabijać?
Na razie z- rotuj.
Yy, pięćset poniżej byś miał jakoś.
Aha.
Git.
A jest.
Masz
Idealny masz kąt.
No. Nie masz, nie chcesz biegać. Albo dobra. Nie masz.
No.
Kurwa.
O, ja umrę!
No. Jesteś na kolapsa i na budowlę, no.
Ponad.
Ale musisz tak coś dać. I fraga chyba musisz złapać, żeby H P mieć. Uważaj, fall damage.
Ja pier...
O Boże.
Ty się chłopie z mózgiem wkleja, rozumiem, że się wklejamy to full, ale z mózgiem, z głową.
dwadzieścia trzy minuty.
Ale bił na susz.
Ale...
Nie mieliśmy
Kurwa.
No ale...
czasu, żeby się leczyć nawet. Bo...
Jest tam?
No tu jest kroki mam normalnie, on chyba, to jest inny team chyba. Albo nie wiem co.
Chowa się tylko, chowa się tylko.
No dobra, to jest dziwne, kurwa.
Co on robi? Dam mu jak coś, dam mu.
Wklejamy się w niego?
trzydzieści? Chodź, zabijamy go, chodźcie, chodźcie, chodźcie. To jest gówno cone? Blocks?
Pomóż mu kawałek.
sto?
Spamię mu.
To się da. Git, git.
Dead?
dwadzieścia siedem.
Pięknie.
Tutaj dostał siedemdziesiąt.
Maskę na mnie macie jak coś, chodźcie. Wszystko, wszystko, wszystko.
Idę, idę, idę.
Dostałem od psa.
Okej, ale to jest wszystko.
Pasam tam, kolapsuję, pan kolapsuje.
Damy, damy trzy, trzy, na trzy, cztery będziemy dawać, okej? trzy, cztery, dead.
Raz. Kolapsujemy to. Ja idę to skolapsować.
Git. Że teraz to bym ich zwukejował.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Nie, chodźcie w tych, chodźcie w tych. Plecami są do nas, chodźcie. Nie widzą nas już.
Jak oni nas za zaczną...
Pa, pa, pa.
No trzy, cztery, go.
Raz.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt.
No czemu?
zero, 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 zero.
Krak, krak, krak.
Musieliśmy, bo on, on, on już by się chował jak coś, on by się chował już.
Nawet kataną.
Nice.
<laughs>
Jak coś, no jest, ja go musiałem sam bić.
Nie, to ja biorę, kata, ja biorę maskę jakby co.
Aha. No dobra, no ty już nie masz, no to możesz brać.
Tak, zajebał nam wszystko, kurwa.
Ja biorę maskę, bo ja mam tam jeden procent.
No ja wiem, wiem. Chcesz
Ja nie.
Dostaniemy za chwilę pizdy.
nas zacznie bić, kurwa.
Ja
Ma, ma, ma,
<gasps> Pierd...
dostanę.
teraz, tu, teraz, teraz.
No! Trzy, cztery.
Raz.
Dead.
Pięknie.
Zbo Ej, jestem dead, jestem dead, jestem dead, jestem dead.
Stop.
Zero mam.
Nie jesteś.
Zabiję go, zabiję go, zabiję go, zabiję go.
Mnie spamią inny team, jak chcesz. Dwóch zabiliśmy, tak?
Ta.
Tak, maskę masz na mnie. No dobra, ale on był...
Nie, tu prze, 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 przebuduję tu.
No gdzie, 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 spokojnie. Plecy cię biją. Cześć, tu ja dropuję. Chodź. No dobra, chodź.
Chodź, no, no, tu, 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 tu.
Da, da, da.
Nice.
Pięknie.
Glut. Idzie katana.
Rotuję, rotuję kataną. Trzymajcie go, trzymajcie go. Tu, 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 tu.
Ta.
Widzę. Krak, zero.
Trzy, dead.
Brawo, widziałem.
Dacie mi twarde zaraz?
Ja mam kap, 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 trzymaj.
Zabili go.
No wiem, potrzebuję.
Ale dał mu laser.
Trzymaj.
Potrzebuję, mam, mam, mega mało mam jak chcesz. Dobra.
A co ty chcesz?
Już mam, już mam.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra.
Już mam, już mam, już mam. Mam pięć, pięć, cztery twarde jak chcesz.
Ej, znowu cofnęło. Full cofnęło, full cofnęło. Na nasze stare buildy.
Ta, widzę, widzę, no. Ta, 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 pójdziemy tam.
Na to.
Mamy od kurwy maca, co nie?
Zostawiać? Zostawiacie maskę u góry, pamiętajmy że o tym.
Tu, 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 tu. trzydzieści? Trzy...
Pa!
Kurwa.
sześćdziesiąt? Chodźcie, musimy wyżej.
Dobra.
Kamień chcesz? Mogę dać ci kamień full. Masz połowa.
To zaraz mi dasz.
Znaczy całe, całe, cały mój kamień.
Idę, idę.
Chodź, tu rotują.
Te peki wysoko w miarę.
Ta, patrzę, no.
Ja full się zajmę budowaniem, co nie? Ja full.
Full metal, ta. To bo te, te peki są strasznie wysokie, jakby co.
Wiem.
Ej, mam cztery ammo, cztery ammo mam.
trzydzieści.
Dajcie.
Ja mam sto osiemdziesiąt.
Dzięki?
Tak.
Masz, dałem ci.
Dasz mi coś, Michaś?
Ja ci dam, no trzydzieści się mogę dać.
Katany.
Teraz spamię ludzi, wiesz?
Tylko teraz nie przegrać, możecie nawet nie, możecie nawet nie strzelać w ogóle, tylko nie
Te...
Idą, idą, zero.
będzie przegrać.
Tu. Spamcie. Oni mają katany. Nie przejdą.
trzydzieści.
Ej, wysoko, tapek.
Ej, wysoko.
jedenaście.
Ja patrzę zauna teraz.
Ja mam full maca.
Możesz ci sobie porobić kile, bo ja chilluję tą H G. Patrzę zauna.
Leci, patrz! Z, z zona. Full dała.
Krak.
No, full do przodu.
Ej,
Na
Git, git, spokojnie.
dostałem killa.
domek, na domek, na domek, no.
Za, zabiłem, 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 zabiłem.
To jest medkit, może ktoś wziąć go.
Ej, wysoko, patrz!
Kolejny.
Pa, mega wysoko, no. trzydzieści krak, zero, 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 zero.
Zero ma.
Mega, trzydzieści.
Ja sadzę na to, no.
Chodź tu bliżej, chodź.
Na ten dach.
Idź podepnę.
Ej, wysoko!
Ta, to te peki są strasznie wysokie.
Mam dwa i pół, dwa i pół jak chcesz twarda.
Trzymaj, trzymaj.
Dobra.
Masz cały, cały metal.
Nie, zaraz, muszę
Weź sobie, weź go, weź.
Weź mu, weź mu.
zajść kurwa chyba.
Double, double tarpan, double tarpan lecisz.
Zaraz.
trzydzieści?
Co jest?
To bo to za nisko trochę, wiesz?
Nie, jest git, jest git.
Za nisko.
Spra Sprawicie second high, second high.
Ej.
Tu, tu, tu. Trzy white, trzy white, trzy white, nie ma mamo, nie ma mamo.
Ej, maski, maski, maski. Ja mam czterdzieści ammo, jest dupa.
Tych full, tych full trzeba jak ktoś. Ja też mam czterdzieści ammo, też czterdzieści ammo mam jak ktoś.
Ej!
Kolapsuję, kolapsuję!
Tak, kolapsuję, no.
Podpiąłem.
Jestem, jestem.
Git jest, git jest, cofa do tyłu, cofa do tyłu.
Nie mam twardych.
Ja mam trzysta twardych jeszcze, twardy mamy chill.
Ej, chodźcie, rzucę gluta, chodźcie.
Masz, masz penis, masz penis.
Dobra.
Dasz mi gluta na białe, jak będę grał jak coś.
Ej,
Pod nami.
Ma...
to jest topek tu, topek tu jest.
A, a macie meda? Bo ja na białe teraz będę grał teraz.
Kogoś.
Meda albo
Ja,
Tam był med, ja wiem
coś?
ja mam trzy
gdzie jest med, ja wiem gdzie jest med.
To daj gluta, daj, użyj
glutki, ja mam trzy glutki.
Ja wiem gdzie jest med, chodź.
gluta i daj, użyj gluta i daj.
Weź to, weź to, musisz to wziąć, weź to, weź to penę, ja pójdę po meda.
Chodźcie.
Ja się poświęcę i pójdę po meda.
Masz trzy bigi, masz tu.
Dobra. Nie ma za co.
Gruby, jeżeli będziesz szedł na tego, to tu jest med.
No.
Mało killi.
Okej.
Amo, za, za tym czymś jest med.
Okej.
Na takim balkoniku po drugiej stronie, dosłownie po drugiej stronie na takim balkoniku.
Okay.
Pamiętaj o tym.
Weź jedna osoba już na kile po tym zonie, jak się zamknie.
To ty noise, ty noise.
Masz, masz full twarde, masz twarde.
No i zejdziesz na kile jak coś.
Co?
Ej, ej! Zero ma, tu.
sto? trzydzieści, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa, tam na splaszę gra
Cofaj się.
Okej.
tutaj.
Widzę.
Balkoniku, kurwa.
Kurwa, ale dał zona takiego, że nic nie możemy zrobić.
Ta, tu, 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 tu.
Nie widzę.
Ej, ej, Michał, daj mi ammo.
Mam meda, dobra.
Daj mi.
A modem ki full, a mam kasia jak coś. Full, full, full.
Dostałem skilla.
Only pumpę. Już chodźcie obaj, obaj chodźcie, obaj chodźcie. Mam wszystko, wszystko mam. No zróbcie te kile, bo potrzebuję kile. <laughs>
Krak, zero, on ma zero.
sto?
Nie wkleje się full.
Zabijcie, top pięć. <clears throat> Okej.
Plecy.
Dostałem, umarłem. Na spokojnie, full,
To żyj, żyj jeszcze
Da,
dobrze.
chwilę, żyj jeszcze chwilę.
da, da.
Góra, góra, góra idź, góra idź. Na spokojnie.
Graj po prostu niski high, ja full chilluję, ja wygram jak coś. <clears throat> To jest duo i sam solo na dole jak coś.
Mam kabama.
Duo solo.
Wkleję się, wkleję się. Tylko nie tego, nie full. Gruby, masz dużo leczenia? Masz dużo, że wygrałeś to.
Mm. Ostatni jak coś.
Zgrifuj go, git, pięknie, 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 zgrifował full, zgrifował go full.
Kurwa. Ale on dostaje daj.
Nice!
Yes, let's go, panowie!
Let's go!
Szybko robi, szybko robi.
Ta, lobby, lobby, no.
Ready, ready, ready.
Git.
Let's go!
Dwie w kurwę stacket.
No.
W, ty, w tym dzi dzisiejszym to dwieście trzydzieści.
No, no widzę.
Okej, już lepiej, kurwa. To, ale to chodzi! Ja pierdzielę. Ja, jak nie odbijali, jak nie odbijają high grounda, to jest free.
<laughs> Jo. Ale szczerze,